Kogo witam, kogo goszczę? Może tak, takie przysłowie.
Marcin i Agata.
Agata, Bydgoska Fotofabryka.
Foto, Fotofabryka. To wy jesteście między innymi twórcami tych, tego wszystkiego.
Tak, robiliśmy dwa zdjęcia, robiliśmy styczeń na barce. I co jeszcze robiliśmy?
Co jest zrobiliście? Pokażę.
Listopad.
Macie tutaj gdzieś listopad.
I listopad.
Szmi.
Słyszałem, że e, bodajże ty skakałaś po barce, tak?
A oczywiście.
Adam mi opowiadał, że była niemożliwa wszędzie. Potrafiłaś zrobić ładne ujęcie.
Dla dobrego zdjęcia wszystko.
Tak, rzeczywiście, no trzeba czasami tam nagiąć trochę przepisów, żeby ładne zdjęcie wyszło.
Mąż mówić, że jest zestresowany, ale nie wygląda, że jesteś zestresowany.
Nie wygląda.
Typowy luzak.
No to dobrze, dobrze.
Dobrze się kamufluje.
Cieszę się.
Tak?
Kamufluję się, tak, dokładnie, dokładnie.
A długo was trzeba było namawiać do tego?
Nie, Adam zadzwonił i myślę, że po chwili już miał odpowiedź pozytywną. Myślę, że to tak pozytywna akcja, fajna, warta wsparcia, że na pewno będziemy brać udział też w przyszłym
No właśnie miałem się o to pytać. I tak mówię, jak to tak sprytnie to ugryźć, żebyście się zgodzili od razu, nie?
roku. Nie, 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 nie.
Już nie trzeba nas namawiać. Bardzo chętnie weźmiemy udział.
Już y, obiecaliśmy, także no już decyzja zapadła, Adam wie, pomożemy. I to z przyjemnością.
A macie jakiś pomysł na jakieś ujęcie, takie co by pasowało, takie, ale takie mega trudne, bo ja lubię, bo ja wiem, że Adam lubi zawsze trudne takie misje do wykonania.
Znaczy, e,
Mnie namówił, żeby wskoczył do brdy, żeby morsował i tak dalej, to różne z nim przygody miałem.
e, wiesz co, e, w tym, w tej edycji dobrze się bawiliśmy. I w przyszłym roku na pewno też będziemy się dobrze bawić.
No, z Adamem się zawsze można dobrze bawić.
A e, co dokładnie będziemy robić, to zależy od osoby, która do nas przyjdzie na, na fotkę, nie?
Ja rozumiem, ale jakiś taki pomysł w głowie, co byście nigdy nie zrobili, ale by fajnie to wyglądało. Co by można było takiego zrobić? I na pewno z Adamem tak na szybko coś wchodzi do głowy, czy za trudne pytanie tak to było?
Za trudne pytanie, jak tak na szybko, bo
Bo my zawsze staramy się dopasować do osoby, którą e, wiesz, fotografujemy.
Rozumiem.
Także to zależy od osoby, nie?
też na ile sobie poz- na ile pozwoli sobie osoba fotografowana też, nie? Bo to też dużo zależy od tego.
A jak się gala podoba?
Gala. E, pierwszy raz jesteśmy tutaj na tej gali. E, myślę, że bardzo tak
Bardzo sympatycznie, poznaliśmy bardzo ciekawych ludzi,
Fajnie ludzie.
osoby, które jakby no też pomogły, także no wydaje mi się, że bardzo dobre.
także mamy wspólne tematy, także jest bardzo miło.
Dobra, a inny, inny program Buldożer. Oglądaliście Buldożera?
E, oglądaliśmy.
A graliście?
Oglądaliśmy.
A gra, graliście, czy też nie?
E, nie, nie, nie graliśmy.
To teraz mam taki, ze względu, że ja wygrałem na jednej z aukcji charytatywnej udział uczestnictwa, tam mamy pole od A do J, od jeden do dziesięciu.
Mhm.
Dlatego daję wam, żebyście wybrali mi pozycję, w którym miejscu umieszczę statek w następnym programie, który będzie wyświetlony, ja będę brał udział. W tym, co wy powiecie, to tam umieszczę statek. Także strzelajcie od A do J, od jeden do dziesięciu.
E, to może ja literę, a ty cyfrę, albo odwrotnie.
W porządku.
To co bierzesz, literę czy cyfrę?
Cyfrę.
To ja literę.
No.
No może D.
D osiem.
Dobrze. I co by tam najlepiej umieścić? Jedno, dwu, trzy czy cztery masztowce?
Ja bym dał trójkę.
Niech będzie, nie będziemy się spierać.
Żona chciała coś innego, to chciała żona.
Dwa.
Ja czteromasztowca chciałam.
No dobra, to ja się...
Paulina, Paulina mi ustrzeliła.
Będzie czwórka.
Dobra. Czwórka to już główna nagroda, ale jeszcze mamy z tego złot, zł, złoty statek, który jest jeszcze większą nagrodą. Ten złoty kask. O, tam jest złoty kask. Czy czteromasztowy czy złoty kask? Co by się tam chcieli umieścić?
Dobrze, idźmy na całość.
Tak?
No.
Złoty kask.
To umieszczamy tam złoty kask. Dobra, to co, dziękuję. Wracacie na piękną galę.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.
Miło poznać i do zobaczenia za rok.
Dzięki. Do zobaczenia.
Oczywiście.
Hej.